Hej, witajcie, z tej strony Maciej, jestem w Warszawie, jak dobrze widzicie, i dzisiaj postanowiłem sprawdzić coś, co od dawna chodzi mi po głowie, czyli sprawdzić najlepsze lokale gastronomiczne w różnych kategoriach według rankingów na TripAdvisorze. TripAdvisor to pewnie kojarzycie, taka aplikacja, która przede wszystkim ułatwia podróżowanie, znajdowanie ciekawych miejsc, czy do odwiedzenia, czy noclegów, czy restauracji na całym świecie w zasadzie, i tworzy te swoje rankingi na podstawie ocen innych użytkowników. Teoretycznie jest to taki najbardziej obiektywny ranking, bo zbierający opinie bardzo, bardzo wielu osób. Na ile ten obiektywizm będzie się zgadzał z moją subiektywną opinią, no to teraz zobaczymy. Jest chwilę po godzinie 10, także idealny czas na śniadanie, a w rankingu śniadań na TripAdvisorze wygrywa Bułkę przez Bibułkę, lokal znajdujący się przy ulicy Zgody. Nigdy tam jeszcze nie byłem, także jestem bardzo ciekawy. To było bardzo dobre śniadanie. Miałem problemy na początku z wyborem tego, co zjem, gdyż menu było dość takie klasyczne. Jakieś jajecznice, jakieś omlety, jakieś jajka na miękko, tego typu rzeczy. Stwierdziłem jednak, że skoro lokal nazywa się Bułkę przez Bibułkę, no to musi mieć dobre pieczywo, więc skoro w menu są bajgle, no to muszą być one smaczne. I rzeczywiście zamówiłem sobie bajgla z omletem, z bekonem, z pomidorem oraz z serkiem ze szczypiorkiem i był to bardzo dobry bajgiel. Samo pieczywo było naprawdę spoko, dodatki też niczego sobie. Wydaje mi się, że wiele osób może się tym bajglem na śniadanie nie najeść, że potrzebują czegoś jeszcze. Ja akurat sobie domówiłem rogalik. Rogalik francuski z malinami, bardzo okej, bardzo w porządku. Wszystko popiłem domową lemoniadą, bardzo kwaśną, tak jak lubię. Także byłem generalnie z tego śniadania zadowolony. Po dopchaniu się rogalikiem naprawdę najadłem się tym śniadaniem. Smakowało mi. Złego słowa o Bułkę przez Bibułkę nie mogę powiedzieć. Niemniej, czy rzeczywiście jest to najlepsze miejsce na śniadanie w Warszawie? No powątpiewam. To nie był aż taki wypas, żeby nazwać to śniadanie najlepszym śniadaniem w 2-milionowym prawie mieście. Co to, to nie. Dla mnie osobiście najlepsze śniadania w Warszawie są w Kremie przy Śniadeckich, ale może macie jakieś swoje własne typy, chętnie je poznam, piszcie w komentarzach. Tak z ciekawości spojrzałem, który jest Krem w rankingu TripAdvisora wśród śniadań i doszedłem do 150 miejsca i Krem się tam nie pojawił. Może dużo osób uważa, że jednak nie jest to tak fajna śniadaniownia, jak ja uważam. Kto wie, kto wie. Wśród lodziarni najwyżej oceniane jest N'ice Cream Factory, które jest teraz za mną. Idę sprawdzić, czy faktycznie to są takie super lody.
Mam te lody. Cały myk w tych lodach polega na tym, że one są przygotowywane troszkę inaczej niż takie zwykłe lody, bo są przygotowywane z wykorzystaniem ciekłego azotu. Wybieramy bazę, mleko, jogurt, mleko sojowe, no i do tego trzy dowolne składniki. Ja wybrałem rabarbar, wybrałem truskawkę, no i miętę. Całkiem spoko kompozycja mi wyszła. Plus jest taki, że widzimy, z czego są te lody przygotowywane, a także mamy chociaż takie szczątkowe pojęcie, z jakiej jakości składników są te lody przygotowywane. No i co, efekt całkiem fajny, myślę. Troszkę inną konsystencję mają te lody, ale są całkiem smaczne. Taka porcja kosztuje 14 zł i to jest odpowiednik około 3 gałek w innych lodziarniach. Tanio więc nie jest, no ale ulica Chmielna rządzi się swoimi prawami. Podstawowe pytanie brzmi jednak, czy to są najlepsze lody w Warszawie? I myślę, że nie tak łatwo na nie odpowiedzieć, no bo po pierwsze to są lody troszkę innego typu, nawet bardzo innego typu, bo przygotowywane są one w całkiem inny sposób. No a po drugie, moje rozeznanie w kwestii warszawskich lodziarni nie jest jeszcze zbyt duże. Zamierzam to w przyszłym tygodniu gdzieś zmienić, także subskrybujcie kanał, bo pojawi się film o najlepszych lodziarniach w Warszawie. Kebab rzadko pojawia się na tym kanale, ale na potrzeby tego filmu zamierzam to zmienić. Przyjechałem na Pragę, przyjechałem na Saską Kępę, na ulicę Francuską, gdzie znajduje się najwyżej oceniany na TripAdvisorze kebab, czyli Efes. Ponoć często ciągną się koło niego kolejki. Parę razy widziałem, jak się ciągnęły te kolejki faktycznie. Teraz z tego co widzę, tych kolejek nie ma, także przyszedłem o odpowiedniej porze. I co? Jakiegoś lawasza sobie teraz spróbuję. Zobaczę, czy faktycznie jest taka wysoka jakość. Jak widzicie, mam już swoją zdobycz. Czekałem dosłownie 3-4 minuty. W końcu prawdziwy fast food, nie? Mamy do wyboru tylko jedno mięso. Wybieramy między lawaszem, czyli tym, co trzymam w ręce, a bułką. Wybieramy jeszcze tylko rodzaj sosu, łagodny, średni albo ostry. Średni to jest po prostu mieszany chyba. Całość kosztuje 14 zł, także taka, myślę, normalna kebabowa cena. Możemy wybrać jeszcze wielkość porcji. Ja wziąłem akurat pojedynczą. Można wziąć porcję półtorej albo porcję podwójną. Oczywiście chodzi o porcję mięsa, nie o porcję warzyw. A to mięso, muszę przyznać, naprawdę bardzo smaczne. Lawasz też w porządku. Naprawdę smakuje mi też ostry sos. Troszkę żałuję, że nie wziąłem tylko ostrego sosu, bo jest naprawdę bardzo smaczny. No jest też pikantny, więc może w większej dawce byłoby mi za ostro, ale też ma w sobie bardzo dużo smaku. Generalnie nie jest to jakiś kebab, który by mnie zwalił z nóg. Jest bardzo smaczny. To mięso zrobiło na mnie bardzo dobre wrażenie. I w sytuacji, kiedy mówimy tutaj o takim szybkim i w gruncie rzeczy tanim jedzeniu, no to ta jakość jest naprawdę bardzo dobra. W sumie w tym kebabie najbardziej brakowało mi jakichś ziół, jakiejś mięty, czegoś takiego odświeżającego. No, ale było spoko. Czy to najlepszy kebab w mieście? No nie wiem, nie wiem.
Trudno mi powiedzieć, muszę chyba jeszcze troszkę posprawdzać. Może też nagram na ten temat jakiś osobny film. Jeśli byście chcieli, to piszcie w komentarzach, a ja teraz kontynuuję swoje poszukiwania. W kategorii kawa i herbata na TripAdvisorze w Warszawie króluje herbaciarnia Same Fusy, znajdująca się na Starym Mieście w Warszawie, przy ulicy Nowowiejskiej, taka turystyczna miejscówka bardziej. Wchodzę, patrzę, o co chodzi. Ale dziwny klimat, ciemno. Posiedziałem sobie troszkę w samych fusach, z godzinkę, półtorej, książkę poczytałem i muszę przyznać, że była to herbaciarnia z prawdziwego zdarzenia. Klimacik może taki troszkę dziwny, właściciel pewnie chciał zrobić taką klimatyczną herbaciarnię, ale szczerze mówiąc nie jestem fanem lokali, w których jest aż tak ciemno. Niemniej myślę, że w takich miejscach jak to liczy się przede wszystkim produkt, a ten był fantastyczny. W menu jest tylko wysokiej klasy herbata i o to chodzi w herbaciarniach, myślę, żeby Liptona nie podawali, tylko coś faktycznie fantastycznego. Troszkę nie wiedziałem, na jaką konkretnie herbatę się zdecydować, bo mimo tego, że jestem raczej team herbata niż team kawa, to aż tak na herbacie się nie znam. Opisy każdej herbaty były wprawdzie bardzo rozbudowane i myślę, że w większości tłumaczyły wszystko to, jak ta herbata ma smakować, jaki ma mieć kolor, jaki ma mieć zapach i tak dalej. Za to plus. Plus jest także za dość szeroką, różnorodną ofertę herbat. Jak ktoś jest zafiksowany na tym punkcie, to w samych fusach na pewno odnajdzie coś dla siebie, odnajdzie wiele ciekawych rzeczy. Choć z drugiej strony ceny niektórych herbat mogą <laughs> zwalić z nóg, bo w menu były nawet herbaty kosztujące powyżej 40 zł za czajniczek, czyli to jest pewnie jakieś pół litra, także kosmiczna cena jak dla mnie za herbatę. Podejrzewam, że bierze się ona z jakości oraz też może ekskluzywności użytych liści. Zamówiłem rzecz dobrze mi znaną, czyli herbatę matcha. To jest sproszkowana zielona herbata, tak upraszczając, dzięki czemu ten smak gorącego napoju jest troszkę inny niż w przypadku zwykłej zielonej herbaty, tej liściastej. Ten smak można kochać, można go nienawidzić. Ja kocham. Tutaj zostało wszystko przygotowane zgodnie ze sztuką, także za to plus. Wypiłem też yerba mate z lodem. Jest dzisiaj ładna pogoda w Warszawie, dość ciepło i potrzebowałem po prostu takiego orzeźwienia. To było prawdziwe yerba mate, a nie tak jak podejrzewałem, składając zamówienie, Yerbata czy inna bombila, czyli napój na bazie yerba mate, ale jednak dosładzany. Trudno mówić o samych fusach jako najlepszym miejscu w Warszawie na kawę i herbatę, gdyż no kawy tam się nie podaje, tam jest tylko herbata, ale akurat w ten sposób tak to kataloguje TripAdvisor. W kontekście herbaciarni na pewno same fusy należą do warszawskiej czołówki. Tutaj też taka ciekawostka, na TripAdvisorze jest osobna kategoria, która nazywa się kawiarniami. Tego jednak dzisiaj sprawdzać nie będę, sprawdzę może kiedy indziej, lecę dalej. Nadszedł czas, by sprawdzić to, na co chyba najbardziej czekałem, czyli najlepszego burgera. Jak się okazuje, najwyżej ocenianymi burgerami w Warszawie są burgery z krowarzywa. Troszkę to zabawne, bo jak sama nazwa wskazuje, są to burgery wegańskie w 100%. Z wegeburgerami mam ten problem, że w życiu jadłem tylko jednego smacznego wegeburgera. Za każdym razem trafiałem raczej na mało smaczne kanapki, którym do burgerów z wołowym kotletem brakowało bardzo, bardzo wiele. Z ciekawości sprawdziłem, jakie burgerownie są na drugim i trzecim miejscu. No i na drugim miejscu jest Barn Burger, o którym mówiłem niemal przed rokiem i tam mi nie smakowało. Naprawdę mi nie smakowało, było wręcz bardzo, bardzo źle. No a na trzecim miejscu także są krowarzywa, tylko w nieco innej lokalizacji. Jestem już przy lokalu, dosłownie jest za mną, Marszałkowska, sprawdzam, zobaczymy. To było smaczne. Drugi wegeburger w życiu, który mi smakował, o którym mogę powiedzieć, że był dobry. Zamówiłem ciecioreksa, tutaj ten wybór podpowiedziała mi pani stojąca za ladą i przyjmująca zamówienie, czyli kanapkę z kotletem z ciecierzycy, na dobrą sprawę po prostu z falafelem. Bałem się, że ten falafel będzie suchy, no jak to falafel, ale nic z tych rzeczy, był całkiem ok, choć oczywiście nie tak soczysty jak kawał dobrej, średnio wysmażonej wołowiny. Niestety tego smaku, tej faktury nie da się w żaden sposób podrobić, a już na pewno nie ciecierzycą. Dodatki raczej proste, jakaś marynowana papryka, jakieś pikle z ogórków, sałata, dwa sosy. Sosy już się wybiera samemu. Ja akurat wybrałem tajski oraz śliwkowy barbecue, czyli takie sosy bardzo moje, można powiedzieć, bardzo pode mnie. Generalnie jednak naprawdę spoko, jestem o dziwo zadowolony. Tak jak mówiłem, rzadko jestem zadowolony z wegeburgerów i tutaj w Krowarzywa one się naprawdę udały. Czy to jest najlepszy burger w Warszawie? Jeśli brać pod uwagę wszystkie kanapki z okrągłym kotletem, z mielonego czegoś, w tym przypadku ciecierzycy, ale to też może być wołowina, to może być także inne mięso, inne składniki, no to kurczę, Nie! Najlepsze burgery w Warszawie póki co jadłem w Bydło i Powidło. To jest lokal przy ulicy Kolejowej. Ja cały czas prowadzę poszukiwania. Co jakiś czas, choć ostatnio dawno, pojawiają się tutaj filmiki o tych moich poszukiwaniach najlepszego burgera w Warszawie i póki co Bydło i Powidło jest numerem 1. Niemniej też mi się wydaje, że porównywanie wegeburgerów i burgerów mięsnych, a zwłaszcza burgerów wołowych, nie ma najmniejszego sensu. Dwa totalnie inne światy, dwa totalnie inne smaki. Sprawdzę z ciekawości, które jest Bydło i Powidło. Jest jakimś numerem? Jest numerem 13 dopiero, także no, coś tutaj nie wyszło. Sprawdziłem więc dzisiaj najlepszego burgera, najlepsze śniadanie, najlepsze miejsce na kawę i herbatę oraz najlepsze lody w Warszawie według rankingów na TripAdvisorze i myślę, że wypadałoby to jakoś podsumować, wyciągnąć jakieś wnioski, znaleźć może jakiś wspólny mianownik między tymi miejscami. Na pewno jest tak, że wysoko w takim rankingu nie mogą znaleźć się miejsca, które są słabe, które podają niedobre jedzenie, okropne jedzenie. Zawsze jest to jednak jedzenie dobre, niekoniecznie rewelacyjne, ale dobre. Po drugie, musi być to dość popularne miejsce. W zasadzie poza tą herbaciarnią wszystkie miejsca pękały w szwach, było dużo ludzi i wcale mnie to nie dziwi, no bo ten mechanizm też na tym polega, że tych recenzji w bazie TripAdvisora pod kątem jakiegoś miejsca musi być całkiem sporo, żeby w takim rankingu dana knajpka mogła zaistnieć. Poza tym wszystkie te miejsca, znów może poza tą herbaciarnią, były raczej tanie. Najdroższym miejscem była herbaciarnia, tam wydałem 3 dychy prawie za dwa napoje. <laughs> Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam ten odcinek się podobał, że był dla Was ciekawy. Dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej tego typu filmów. Mam pomysł na film na podobnej zasadzie, tyle że o knajpach, restauracjach, które prezentują wybraną kuchnię narodową. Na przykład film pod tytułem Sprawdzam najlepsze restauracje chińskie, meksykańskie, japońskie, tajskie, gruzińskie w Warszawie według TripAdvisora. Możemy to zrobić, dajcie tylko łapkę w górę, żebym wiedział, że tego chcecie. A teraz już się żegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!